Lista współpracowników S B w Platformie Obywatelskiej. Jan Kuriata, poseł P O był zarejestrowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku jako tajny współpracownik S B, pseudonim Piotr. Zdjęty z ewidencji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Tomasz Nowak, poseł P O był pierwszego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku zarejestrowany przez S B z Konina jako kontakt operacyjny, pseudonim Aktor. Pozyskany do sprawy kryptonim Pegas. Zdjęty z ewidencji dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Materiały zniszczono. Zbigniew Pawłowicz, senator P O był zarejestrowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku jako tajny współpracownik Wojskowej Służby Wewnętrznej, czyli kontrwywiadu wojska P R L, pseudonim Pawlik. Marek Konopka, senator P O został w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku zarejestrowany jako tajny współpracownik kontrwywiadu wojska P R L, pseudonim Marzena. Michał Boni, doradca premiera Tuska w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku został wymieniony jako T W znak na tak zwanej liście Macierewicza. trzydziestego pierwszego października dwa tysiące siódmego roku wydał publiczne oświadczenie, że w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku Służba Bezpieczeństwa za pomocą szantażu zmusiła go do podpisania deklaracji współpracy. Stanisław Jałowiecki, eurodeputowany P O występuje w katalogu I P N jako konsultant S B z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, w tym roku został ostatecznie uznany przez Sąd Najwyższy za kłamcę lustracyjnego. Iwona Śledzińska-Katarasińska, posłanka P O w P R L związana z Głosem Robotniczym, organem Komitetu Wojewódzkiego P Z P R w Łodzi. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku była kandydatem na stanowisko ministra kultury i sztuki w gabinecie Jerzego Buzka, wycofała się na skutek protestu A U S po oskarżeniu jej o udział w antysemickiej nagonce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku.